Gracie Freddym. Dream Snare'y to całkiem fajna umiejętność, która pozwoli wam dogonić surwa szybciej na lupie. Kiedy surw wejdzie w Dream Snare'a, jego prędkość maleje z 4 metrów na sekundę o 15%, czyli do 3,4 metra na sekundę. Jednakże pamiętajcie o tym, że kiedy stawiacie Dream Snare'a, to sami również jesteście spowolnieni o 15%, czyli z 4,6 metra na sekundę na 4 metry na sekundę. Aczkolwiek jeśli nauczycie się dobrze timingów, to nie będzie wam to aż tak bardzo przeszkadzało. Pełne naładowanie Dream Snare'a zajmuje 0,75 sekundy, podczas gdy surv, który wejdzie w Dream Snare'a, jest spowolniony na 3 sekundy. Jak stawiać Dream Snare'y? Według mnie najbardziej efektywne jest stawianie Dream Snare'ów podczas pościgu. Jeśli macie na jednym końcu lupy okno lub paletę, to stawiacie Dream Snare'a na drugim końcu, dzięki czemu surv albo musi tego Dream Snare'a wyminąć, przez co musi nadłożyć drogi na lupie, albo w niego wejdzie, Dream Snare go spowolni i prawdopodobnie dorwiecie surwa przed tym oknem czy też paletą. Jeśli zaś chcecie wymusić zrzucenie palety, postawcie Dream Snare'a przy palecie. Powodzenia w graniu Freddym.